Bo ja przypomnę, że prokurator Maksjan, który postawił mnie, postawił zarzut korzyści politycznej wynikającej z tego, że odtajniłem już archiwalne dokumenty dotyczące obrony dopiero na linii Wisły, a nie na granicy, też awansował, proszę państwa, awansował z prokuratury okręgowej do prokuratury krajowej, czyli gorliwość...
Złodziej krzyczy łapać złodzieja.
Gorliwość taka, którą, z którą mamy do czynienia, nie popłaca, proszę państwa, bo sprawiedliwość może nierychliwa, ale również dojdzie do, do, do tych panów, którzy w ten sposób działają, którzy stawiają zarzuty absurdalne, zupełnie absurdalne. Pan minister Michał Woś czy, czy, czy ja, my mieliśmy korzyść polityczną, proszę państwa, korzyść polityczną, czyli prokurator Maksjan zbadał, że i, i z tego badania wyszło mu, że Polacy głosowali na mnie, dlatego że odtajniłem archiwalne dokumenty.